Wielkie brawa dla biało-niebieskich! Mecz drugiej kolejki Betclic trzeciej ligi. Wigry Suwałki, Ząbkovia Ząbki. Dziękujemy też młodym adeptom Akademii Piłkarskiej Wigry Suwałki za asystę. Jeszcze tradycyjne przywitanie. A my wracamy, proszę Państwa, do składów z numerem Skraba. Jeszcze szybko skład biało-niebieskich. Doskonale nas słyszą. Niech usłyszą wsparcie już teraz.
Są z nami szkoleniowcy obu zespołów, trener gości pan Tomasz Cimna, dobry wieczór panie trenerze.
Dobry wieczór.
I trener gospodarzy pan Paweł Cimochowski, trener Wigry. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Panowie, tradycyjnie prosimy Was o pomeczowe komentarze, opinie, ocenę tego spotkania. Zaczynamy tradycyjnie od trenera. Panie trenerze.
Jeszcze raz dobry wieczór. Co do meczu, no to plan mieliśmy taki, żeby, żeby gdzieś spychać Wigry w boczne sektory boiska, bo, no bo jakby mieliśmy niedowagę w środku pola. To jest, to jest, to jest jedna, jedna rzecz i, i, i z drugiej strony też chcieliśmy bardzo agresywnie wychodzić do, do wahadeł i, i w tej pierwszej połowie to dosyć dobrze realizowaliśmy. Myślę, że pierwsza połowa w naszym wykonaniu od strony takiej i piłkarskiej, ale też takiego zaangażowania, takiej siły fizycznej, której troszeczkę nam zabrakło w pierwszym spotkaniu, tutaj była na odpowiednim poziomie.
W drugiej połowie, w drugiej połowie mieliśmy też jakby w planie, żeby zamykać granie przez środek i, i jak tylko Wigry faktycznie gdzieś mm, udało im się zdobyć podaniem progresywnym ten nasz środek, no to mieliśmy kłopot. Musieliśmy szybciej jakby reagować, redukować linię za, znaczy przestrzeń za linią naszej obrony. Nie zawsze nadążaliśmy. Stąd kilka stałych fragmentów niepotrzebnych dla, dla Wigier, a, a udowodnili, że są naprawdę, jeśli chodzi o, o tutaj o, o ten stały fragment, naprawdę groźnym zespołem i myślę, że ta dzisiejsza bramka nie była przypadkiem i te dwie sytuacje, które, które stworzyli, też to nie było przypadkiem, także myślę, że, że tutaj nie, nie jedna drużyna straci z tego, z tego bramkę, ale jakby reasumując cały mecz, no to, to, to uważam, że zagraliśmy naprawdę dobre zawody od strony takiej stricto taktycznej, piłkarskiej na niezłym poziomie. Wiadomo, mamy bardzo młody zespół i, i tak naprawdę ci chłopcy bardzo szybko muszą się tej ligi uczyć. Dla większości z nich to jest jakby debiut na, na tym szczeblu, można powiedzieć, trzecioligowym. Ale jestem dumny dzisiaj z, z zespołu, jestem dumny też ze sztabu, bo, bo bramka, którą zdobyliśmy ze stałego fragmentu, jakby też pracowaliśmy nad tym i, i, i wszystko zagrało tak jak trzeba. No i mówię, no tak jak się jakby nie zabija troszeczkę tego meczu, bo mieliśmy sytuację na, na trzy zero doskonałą, no to, to mówię, Wigry poczuły dosyć, yy, znaczy wróciliśmy trochę ich do, do meczu, Strzela, Wigry strzeliły bramkę na dwa jeden i, i mieliśmy naprawdę ciężkie momenty. Natomiast no, koniec końców trzy punkty jadą do nas i, i, i się bardzo z tego powodu cieszę.
Dziękujemy panu.
Zaczynając od pierwszej połowy, no na pewno ta pierwsza połowa nie może być do zaakceptowania przez nas. Przede wszystkim mieliśmy spore problemy, jeśli chodzi o wyjście ze strefy niskiej. Z piłką Brakowało nam takiej odpowiedzialności też za tą piłkę, za zarządzanie tą piłką. Druga połowa z kolei uważam, że zmienna, odmienna i mieliśmy swoje, swoje dobre momenty, natomiast takie mecze się gra przez dziewięćdziesiąt minut i my przede wszystkim będziemy musieli zdecydowanie więcej wymagać od siebie, zwłaszcza patrząc, w jaki sposób przebiegała ta pierwsza, pierwsza połowa. E, uważam, że w pierwszej połowie drużyna Ząbkovii była drużyną lepszą, udokumentowała to bramką bezpośrednio przed przerwą, natomiast e, suma summarum gdzieś w drugiej połowie to my mieliśmy lepsze momenty i sytuacje do, do odwrócenia losów spotkania. E, Na pewno powiedzieliśmy sobie parę mocnych słów w szatni, żeby zrobić kolejny krok do przodu. Musimy przede wszystkim zdecydowanie więcej od siebie wymagać na boisku. Z Kacprem Głowickim była sytuacja do, do końca gdzieś tam niepewna i podjęliśmy decyzję w ostatniej chwili, że nie, nie zostanie włączony do kadry meczowej. Natomiast w pełnym procesie treningowym już powinien być od poniedziałku, także powinien do nas już wrócić na najbliższe spotkanie.